Wakacje kojarzą się standardowo z miłym wypoczynkiem w pięknych okolicznościach przyrody. Czasami jednak rzeczywistość rozmija się z wyobrażeniami. I o tym w dzisiejszym podcaście zapraszam serdecznie. Kto pyta, nie błądzi i seria Do góry nogami. Bartosz Matras, zapraszam.
Kto pyta, nie błądzi, kto pyta, nie błądzi. Kto pyta, nie błądzi, kto pyta, nie błądzi, kto pyta, nie błądzi, kto pyta, nie błądzi.
Dorota Tulej-Malik, dzień dobry.
Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie.
Kończą się wakacje.
Niestety.
W najbliższy poniedziałek już rozpoczęcie roku szkolnego. Uczniowie ruszą do pracy po wypoczynku. Mamy nadzieję oczywiście, że nasi słuchacze, także uczniowie, wypoczęli. I nie tylko uczniowie, dorośli też. No i właśnie mój gość, Dorota, była na wakacjach, o których dzisiaj chcielibyśmy powiedzieć, albo Dorota chciałaby powiedzieć w sposób szczególny, zwłaszcza że doświadczyła czegoś, co wydawałoby się na pierwszy rzut oka rzeczą niestworzoną, niemożliwą, a jednak się wydarzyła. O czym mowa?
O upojnych greckich wakacjach na wyspie Korfu. Jechaliśmy tam pełni radości, oczekiwań, że wszystko będzie miło, sympatycznie, a jednak taki cień zagościł w naszej przestrzeni.
I pewnie, no właśnie, i pewnie słuchacze już domyślają się, o co chodzi, bo mówimy o Grecji, mówimy o Korfu. Przecież sytuacja miała miejsce dosyć często i grubo w mediach. Chodzi oczywiście o pożary, które wówczas się tam rozgrywały. Jak to wyglądało, czego doświadczyłaś?
Otóż tak, media oczywiście wyolbrzymiały całą sytuację, informując, że Korfu płonie. To było duże nadużycie. Natomiast rzeczywiście płonęła i akurat w tym obszarze, gdzie my stacjonowaliśmy, dosłownie 5 kilometrów od tego miejsca, widzieliśmy w linii prostej takie pasmo górek. I rzeczywiście w któryś dzień ten ogień był imponujący, szczególnie nocą, bo wzgórze wyglądało jak rozświetlone Las Vegas. I tak no, wydawało nam się, że te 5 kilometrów to sporo, aczkolwiek mój małżonek stwierdził, że dla ognia to nie tak sporo. I tak z każdym dniem, jak obserwowaliśmy tą górę, to troszkę taki lęk zaczął się wkradać w naszą przestrzeń.
No właśnie. No i teraz co zrobić, żeby nie panikować?
No, na początku to tak widzieliśmy, że to tak niby jest pod kontrolą. Rzeczywiście Na naszej plaży nieustająco krążyły helikoptery, które transportowały wodę do gaszenia pożaru. Natomiast w pewnym momencie zmienił się kierunek wiatru. Któregoś dnia po powrocie z jakiejś jednej wycieczki po południu zobaczyliśmy, że sytuacja troszkę się zmienia, bo wiatr zmienił kierunek, jak już wspomniałam, i ten specyficzny smród takiego spalenizny zaczął być coraz bardziej dotkliwy. No i rzeczywiście troszkę taki jaskółczy niepokój wkradł się w naszą przestrzeń. Stwierdziłam, że muszę na tą całą sytuację spojrzeć do góry nogami i nie wpaść w pułapkę ego i umysłu, które mają skłonność do tworzenia katastroficznych scenariuszy w środku głowy. Bo skoro każda myśl jest twórcza, to trzeba zmienić sposób myślenia.
No właśnie, jaki sposób myślenia? Z jednej strony widzi się zło, które fizycznie się dzieje, ale w tym złu trzeba zobaczyć jednak coś optymistycznego, prawda?
Tak, ważne jest, aby w takich sytuacjach, no akurat ja taką przeżyłam, ten lęk przetransformować w uczucie wyższe, bo jeśli tego nie zrobimy, to stajemy się więźniem emocji, a one pozbawiają nas takiej mocy wewnętrznej i racjonalnego myślenia.
No więc co zobaczyłaś?
Więc stwierdziłam, że skoro znalazłam się w tym czasie i przestrzeni, mam tutaj coś do przepracowania. Zadałam sobie pytanie, co dobrego może przynieść mi to doświadczenie i czego chce mnie nauczyć ta sytuacja. Stwierdziłam, że muszę to przemedytować, ponieważ to są rzeczy, które podpływają i wymagają uzdrowienia. W związku z tym usiadłam w medytacji, połączyłam się z Matką Ziemią i Stwórcą wszystkiego, co jest, wyższą świadomością, boskim pierwiastkiem we mnie, Bogiem, no jak to woli, każdy ma tam swoje jakieś nazewnictwo. Dostroiłam się do tych wysokich boskich wibracji we mnie poprzez oddech, przez usta. Dlatego przez usta, żeby szybciej te emocje przeszły przez ciało. I taki głęboki wdech i wydech. Ja to zawsze tak staram się robić, że czułam, że z każdym wdechem i wydechem moje ciało i umysł się rozluźniały, żeby wejść w taką inną przestrzeń, w takiej ciszy, właśnie na skutek połączenia z wyższą świadomością, z czystą świadomością. Wtedy wyciszają się emocje i dochodzi do głosu nasz boski umysł.
No myślę, że ta cisza zwłaszcza jest potrzebna, kiedy niepokój związany jest przecież z pożarem, który jest zagrożeniem dla życia, dla zdrowia, ale też choćby z utraceniem na przykład jakichś naszych wartości, tego, co ze sobą zabraliśmy, rzeczy, elektroniki itd., itd. W jaki sposób to jeszcze wyglądało? Co zrobiłaś?
No ja dalej w tej medytacji połączyłam się w ogóle z istotami natury tej wyspy, tak? Zaczęłam taki proces uwalniania z siebie tych zapisów w rodzie, tracenia mienia i życia wskutek pożaru. I faktycznie ja to po prostu doznawałam w ciele takiego jakiegoś lęku, który sukcesywnie on mijał. Też przeprosiłam mieszkańców wyspy za to, że jeśli z mojego rodu być może ktoś kiedyś podpalał tutejszą roślinność albo szkodził lokalnej społeczności, może to były jakieś moje inkarnacje. I wybaczyłam to, co być może ktoś uczynił, coś, co było mało korzystne w stosunku do mnie czy do mojego rodu. I wybaczyłam również sobie, że przyciągnęłam tego typu doświadczenia. Podziękowałam za lekcję i poczułam w sobie taki rodzaj pokory względem żywiołu natury. I wysłałam też ogromną wdzięczność do strażaków za ich tą ogromną pracę, którą wkładali w ugaszenie tego pożaru.
To wybaczenie i wdzięczność trzeba by tu zaakcentować, bo o tym też mówiliśmy na backstage'u. Na czym one polegały?
To po prostu trzeba zaakceptować, tak jak ze wszystkim, tak jak jest z chorobą, ze wszystkim zaakceptowałam, że wszystko może się wydarzyć, a ja otwieram się na jak najlepsze rozwiązania. Oczywiście zaakceptowałam też potencjalną opcję ewakuacji i utracenia rzeczy, które przywieźliśmy. Ja po prostu się oddałam. Oddałam tak jakby te wszystkie przywiązania. To jest taka lekcja, tak jak ze wszystkim my tu przychodzimy i mamy żyć z takim przeświadczeniem, że wszystko jest wypożyczone, że mamy dom piękny, owszem, cieszymy się samochodem, pracą, ale to wszystko jest tymczasowe. I mamy być przygotowani, że wszystko może się w każdej chwili odmienić. Ale kiedy jest to przygotowanie i taka wewnętrzna wolność od tych wszystkich ozdobników materialnych, to wtedy pojawia się spadochron. I
No to jest też to, przepraszam, że wejdę znowu, że to jest ta kwestia wyskoczenia za burtę.
tak, dokładnie, dokładnie.
O tym też mówiliśmy w poprzednim odcinku.
W momencie, to jest tak jak nie porzucaj nadzieję, jakkolwiek się dzieje. I oczywiście te głębokie oddechy są ogromnie ważne, żeby ten lęk przepuścić przez ciało. I nagle tak medytowałam, medytowałam. I nagle taki lęk się rozproszył, a ja poczułam takie nieziemskie zaopiekowanie. Ja po prostu wiedziałam, że No, że to po prostu jakoś ja wejdę w jakiś inny korytarz zdarzeń. Taką poczułam po prostu wolność od tego, że ja się nie boję, bo ja wierzę w zaopiekowanie, że ja jestem częścią czegoś kosmicznego, czegoś nieśmiertelnego i nic mi się nie stanie, bo takie mam przekonanie. I na drugi dzień mieliśmy w planie wycieczkę, taki rejs po okolicznych wysepkach. I to było dla nas zbawienne, bo pozostałe osoby w hotelu miały właśnie inny scenariusz zdarzeń, bo właśnie w tym dniu odbywał się tam Armagedon. Po prostu ten kierunek wiatru się zmienił i wiał właśnie od tych wzgórz. W związku z tym jakość powietrza była nie do zniesienia. Potem opowiadano mi, jak te wszystkie osoby przez 8 godzin musiały siedzieć w swoich pokojach hotelowych, ponieważ poza hotelem nie było nic widać ze względu na ten upiorny smród, czy upojne kłęby dymu. No i przede wszystkim smród, który dusił, w ogóle utrudniał oddychanie. Tam mieliśmy też, niektóre osoby mieszkały w bungalowach. No i tam była sytuacja cięższa, dlatego że jak te osoby chciały przejść na stołówkę, to musiały pokonać jakiś dystans i zeznawały, że to było nie do zniesienia, to po prostu było duszące. Szczególnie jeśli chodzi o małe dzieci, no, które wiadomo, tam mogą mieć różne schorzenia. No i taka atmosfera tej paniki, to było w otoczeniu kordonu wojska i policji, więc sytuacja była naprawdę bardzo taka dynamiczna. A my w ogóle w takiej nieświadomości pływaliśmy sobie, kąpaliśmy się, cieszyliśmy się urokami właśnie tego pięknego czasu. Natomiast jak wracaliśmy <laughs> potem już autobusem, no cała wyspa skąpana w słońcu, a tam właśnie, gdzie zmierzaliśmy do miejsca naszego pobytu, tam po prostu czarno, takie kłęby dymu. Ale jak przyjechaliśmy na miejsce, to już widać było, że to było wszystko ugaszone, że takie zgliszcza. I już taki krajobraz bardziej po bitwie, ale to wszystko było zaopiekowane, nie było żadnej policji i wojska.
Tak, rozumiem, że był dym, ale ogień bezpośrednio do hotelu nie doszedł.
Nie, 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 nie. Już ten dym też tak opadał. To już wszystko takie, tak jakby to było już wszystko zaopiekowane i pod kontrolą. I po prostu ja byłam w dzikim szoku, bo po prostu wzięliśmy ze sobą, wiadomo, że wszystkie takie rzeczy, które były niezbędne, tak wiadomo, pieniądze i dokumenty i te wszystkie nasze takie multimedialne urządzenia i te wtyczki.
Bo dokładnie miałam przez moment tak po prostu przeświadczenie, że ja już tutaj nie wrócę i takie było też, taka informacja płynęła od tych ludzi, którzy tam zostali, że oni się wręcz domagali ewakuacji, bo po prostu była taka sytuacja, no ale na szczęście to zostało opanowane.
Ale też myślę, że warto zwrócić uwagę na jeden fakt, takie preludium do waszego wyjazdu. Kiedy Dorota powiedziała, że wyjeżdża, ja powiedziałem, żeby jechali, byli bezpieczni. I wtedy Dorota mnie skarciła, bo powiedziała, że słowo bezpiecznie to jest bez pieczy, czyli bez opieki. Więc szybko skorygowałem te życzenia i powiedziałem, żeby byli zaopiekowani. Co też z punktu widzenia filologicznego jest dosyć ważne, bo w sumie bez zastanowienia często mówimy jedź bezpiecznie, bądź bezpieczny i tak dalej.
Dokładnie, tak.
Nie skupiamy się nad tym, co tak naprawdę to słowo znaczy. Gdzieś tam w kulturze przyjęło się, że faktycznie jest bezpiecznie, czyli z opieką, a tutaj okazuje się, że to jest faktycznie bez opieki. Więc byliście zaopiekowani.
Dokładnie. Byliśmy jak najbardziej. Po prostu dokładnie taką, no po prostu taką ufność trzeba mieć bez względu na to, co się wokół dzieje.
Życzenia się spełniły.
I ja zachęcam Państwa do takiego niepoddawania się podszeptom ego i umysłu, bo to są takie doczesne narzędzia, które sprowadzają nas na manowce. Ważne jest poczuć, że się kim się jest. Ważne jest poczuć tą swoją boskość, tak? Że mamy moc sprawczą i zaufać w ten boski plan, cokolwiek miałoby nastąpić.
Tak, słuchacze tego nie widzą właśnie, bo nie ma wizji, ale kiedy mówimy o opiece, to nagle piesek Doroty wskakuje jej na kolana. <laughs>
<laughs> No właśnie. I jak już wcześniej powiedziałam, trzeba ufać, ale jednocześnie być gotowym, że wszystko może się wydarzyć, a my jesteśmy od tego wolni. I wtedy zrzucany nam jest spadochron w postaci takiego innego korytarza zdarzeń. To jest po prostu magia. Dlatego warto reagować niestandardowo. A na pytanie, co dobrego miała przynieść nam ta sytuacja, więc zawiązaliśmy przyjaźń z pięknymi istotami, z takimi dwiema uroczymi dziewczynami w moim wieku. Bawiliśmy się wspaniale, wybornie, nawet mój małżonek też się w tym odnalazł. I to były niezapomniane chwile, właśnie taka synergia serc. Takie to było właśnie, nie znam cię, ale odpowiada mi twoja wibracja i nieważne jakie masz poglądy, nieważne jak się ubierasz, nieważne co myślisz, ale widzę w głębi, czuję w głębi, że jesteś moją bratnią duszą i to przeżyliśmy.
Polecam gorąco.
I te osoby na rejsie nie były.
Tak. Też były, też były, też były.
Też były.
Byłam taką trochę pocieszycielką strapionych, bo takie miały obawy, może nie powinny jechać. A ja mówię właśnie, powinniśmy jak najdalej być od tego miejsca. A na wodzie to już super.
Pocieszycielka strapionych. Myślę, że to jest właściwe określenie Doroty, tym bardziej, że robimy taki podcast właśnie Do góry nogami, w których to oblicze pocieszycielki strapionych się ujawnia. Tak myślę, że mogą odbierać cię słuchacze. I te osoby, rozumiem, te kobiety poczuły, młode, jak powiedziałaś, w twoim wieku.
No tak, oczywiście, młode w moim wieku, no przecież to w ogóle...
<laughs> Wiem, że na ciebie to nie działa.
<laughs>
W każdym razie poczuły się zaopiekowane.
Tak, tak, bo właśnie też rozmawiałyśmy na takie różne tematy, takie duchowe i były takie, poczuły się właśnie tak lekko i przeżyliśmy naprawdę miłe chwile.
Mhm. Wróciłaś z mężem i z nowymi koleżankami do hotelu. Jaka była atmosfera w hotelu właśnie? Czy to już wszystko było takie uspokojone?
No, to już było takie uspokojone, ale w takim podtekście wow, to mieliście ogromne szczęście, że was tutaj nie było.
I kiedy potem, bo rozumiem, że to był dzień nie bezpośrednio przed waszym wyjazdem, tylko jakoś...
Nie, na szczęście nie. No, te moje koleżanki jechały na następny dzień, ale myśmy jeszcze zostawali parę dni, więc potem już wszystko było świetnie.
Mhm. Czyli nie było żadnych konsekwencji zdarzeń tego dnia właśnie.
Nie, nie, nie. To już wszystko się, po prostu to się jakoś tak po prostu samoistnie uleczyło. A najlepsze, że na drugi dzień w ogóle się też zmienił wiatr i już wiało od morza. Więc to już w ogóle było świetnie. A potem taki, przepraszam, że ci przerwę też, był taki jakby halny, taki straszny wiatr.
Nie wiem.
A na tej naszej plaży taka była zawsze taka sielska, piękna woda. I ja nagle na drugi dzień myślę, Boże, przecież my na drugi dzień znowu jedziemy na wycieczkę, to przecież nie ma sensu jechać w takim jakimś sztormie, bo taki sztorm się zerwał wręcz. I ja mówię, no ale Stwórco, ale przecież no jak my tam damy radę na takich, przecież to wywali naszą łódź. Budzimy się rano, tafla jeziora <laughs> wokół.
No proszę.
Mówisz i masz.
Tak. <laughs> To piękne faktycznie. Czyli sytuacja przyniosła wiele dobra, bo poznałaś po pierwsze nowe osoby.
Tak, tak. To też właśnie dowiedziały się szeregu rzeczy i stwierdził, dobra, dopiero na Korfu musiałam przyjechać, żeby się dowiedzieć tego czy tamtego. Więc to też było miłe.
Co jeszcze dobrego można było zobaczyć w tej sytuacji? Bo teraz w mediach naprawdę dużo się działo. Z perspektywy tutaj Polski śledziliśmy te wydarzenia z dużym zainteresowaniem, przypuszczam, nasi słuchacze też. I ktoś, kto tego nie doświadczył bezpośrednio, widział, że tam dzieją się naprawdę straszne rzeczy. Czy to, co było w mediach, było pokazywane tak, jak faktycznie rzeczywistość wyglądała, czy to było jakoś...
Nie, w przypadku Korfu nie. No, ja nie wiem, jak tam sytuacja na tym Rodos, ale ja uważam, że media bardzo wyolbrzymiają tą rzeczywistość. One nie informują, tylko kreują rzeczywistość, żeby ona była najeżona sensacją.
No, też nas uspokojano, że Korfu akurat jest o tyle szczęśliwą wyspą, jeśli chodzi o pożary, że jest najbardziej zielona. W związku z tym ta gęsta roślinność była barierą do rozprzestrzeniającego się ognia. Pewnie na Rodos nie byłam tam, ale no, ta roślinność już nie jest taka bogata, w związku z tym tam sytuacja pewnie była bardziej dramatyczna. Ale to właśnie obrazuje, że no, to nie jest tak, że pan Z i pan X mają ten sam scenariusz zdarzeń. To wszystko zależy od wibracji pana X i pana Z. Co nas spotka i dlatego trzeba z pokorą zawsze, z pokorą, gdziekolwiek się jedzie, mieć na uwadze, że nasze wnętrze kreuje naszą rzeczywistość.
Tak jest. Ale to ma też taki ciekawy wymiar symboliczny, metaforyczny, bo kiedy popatrzymy na nasze codzienne życie, coś, co z pozoru może wydawać się tragiczne, katastroficzne, gdzieś tam w głębi nabiera takiego innego znaczenia, nie?
Tak, dokładnie. Wszystko. Mhm, dokładnie. Tak, tak. Wszystko jest lekcją. I to, co się wydaje dobrodziejstwem dla ludzkości, wcale takim nie jest.
Mhm. To jak te lekcje wykorzystać?
<laughs>
Co zrobić, żeby zobaczyć inaczej? Spojrzeć na coś inaczej?
Trzeba być uważnym. Trzeba być uważnym i obserwować tą rzeczywistość, obserwować ludzi, nie irytować się na ludzi, tylko stwierdzać, wow, on jest nośnikiem jakiejś informacji, wszystko jest energią i wszystko nam służy. Nawet system nam służy do tego, żeby się obudzić do innej rzeczywistości, ale to wymaga tak jakby uruchomienia widzenia z serca, takiej uczciwości w stosunku do siebie i odpowiedzialności, że ja biorę odpowiedzialność za to, co mówię, za to, co robię, ale nie mogę brać odpowiedzialności za to, co ktoś powiedział. Nie mogę odpowiedzialności brać za innych. I jeśli jest się w takiej zgodzie ze sobą, w tym połączeniu ze sobą, to wtedy tak człowiek jest taki zupełnie inny, taki spokojny i ma takie podpowiedzi z innej przestrzeni.
No właśnie o te podpowiedzi chodzi, bo teraz no, w chwili strasznej trudno opanować niepokój, więc
No to trzeba się tego nauczyć. To jest jak gra na fortepianie.
jakieś wskazówki?
Albo utkniemy na poziomie nut, będziemy się rozczytywać nut, albo tak, przecież ja nie umiem tego zagrać, no ale spróbuj. To tak jak z nauką języka czy z jazdą na nartach trzeba praktykować. Praktyka czyni mistrza.
I w takich sytuacjach życiowych, co może być takimi nutami właśnie, albo co może być taką lekcją, albo co z tej lekcji możemy wyciągnąć i jak to zrobić?
No ważne jest, żeby siedzieć ze sobą, na przykład wieczorem, ale najlepiej wcześniej rano o 5:00, bo wtedy jest taka cisza energetyczna, nikt jeszcze wtedy się nie budzi w naszej przynajmniej tutaj szerokości geograficznej. I wtedy jest taka większy kontakt z tą naszą boskością w nas i tak chociaż posiedzieć pół godziny ze sobą, o niczym nie myśleć, tylko tak, no nie o niczym nie myśleć, albo jak coś przychodzi takiego przykrego, to szanuję, akceptuję, szanuję, akceptuję.
Twoje myśli, emocje i twój los. Kocham, wybaczam, przepraszam. To Ho'oponopono, czyli filozofia kahunów z Hawajów. Polecam.
Czyli, kochani, zatrzymajmy się czasem.
Aloha. <laughs> Tak, zatrzymajmy się i właśnie połączmy się, bo cała wiedza jest w nas, naprawdę, nieziemska. A ta wiedza jest kluczowa, żeby cieszyć się życiem i w ogóle przetrwać w tym zmieniającym się świecie na poziomie energetycznym odbywa się istna jazda bez trzymanki.
No właśnie. Mamy nadzieję, że wasze wakacje były takie właśnie, w których znaleźliście coś dla siebie, może poznaliście własne życie i świat na nowo, zobaczyliście te piękne strony codzienności. Kochani, bardzo dziękujemy za wysłuchanie tego odcinka i zapraszamy do kolejnych. Kto pyta, nie błądzi, seria Do góry nogami. Dorota Tulej-Malik, dziękuję.
Dziękuję serdecznie.
Bartosz Matras, trzymajcie się. A i oczywiście pięknego nowego roku szkolnego dla wszystkich uczniów. Dzięki, do usłyszenia.